Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku w grze Last Day on Earth. Okej, znajdujemy się na wyspie, gdzie mogliśmy tylko przypłynąć motorówką. Ogólnie tutaj znajduje się latarnia zniszczona, tak? Musimy po prostu ją naprawić. No i pokażą nam się kolejne miejsca. Jak widzicie, tu mamy piratów <laughs> w płetwach. Także trzeba się ich pozbyć. Tu trzeba uważać, wiecie? Poczekajcie, tylko sobie wezmę broń. Ogólnie nic tutaj nie będziemy mogli na razie zrobić, dopóki nie naprawimy tej latarni. Ale no wyczyścimy sobie ją. Okej. Zobaczmy, co tu znajdziemy. Nic. No i tu mamy tą latarnię. Zobaczcie. Zaraz się udamy na drugą lokację, gdzie właśnie ten piasek będziemy mogli zbierać, ale potrzebna jest łopata. Wyczyścimy sobie pierw tutaj. O, ta strefa nie jest, ta lokacja nie jest duża. Okej, od razu tamten mnie zauważa. Widzę. W płetwach, no nie wierzę. Mamy wodorosty, ale powiem wam, że nawet nie wiem, do czego one mogą służyć, bo ja ich wcześniej nie widziałem. Widziałem filmiki, jak ktoś tu był, ale kurczę, nie przypominam sobie, żeby ktoś to zbierał. W sumie dawno oglądałem właśnie, jeśli chodzi o te lokacje. Ja też jakoś wcześniej nie miałem czasu tutaj przypłynąć, a silniki już dawno miałem w sumie materiały, żeby te silniki zrobić do motorówki, ale tutaj, wiecie, też dużo nie gram, a tu był sezon, a tu coś i zawsze jakoś tak się przekładało. Okej, dobra, tutaj mamy. No i tutaj coś tu będzie, czekajcie, coś tu będzie trzeba włożyć z tego co wiem. Tak, dokładnie. Mamy gumę, kabelki i śrubki, ale to i tak nic nie zrobimy. Pierw musimy latarnię skończyć i wtedy dopiero, z tego co pamiętam, i wtedy dopiero tu przychodzimy i to musimy uruchomić. Znaczy tą wieżę, tak? Ale możemy zaraz sobie to, w sumie czekajcie.
Może to będę miał nawet tutaj, ale nie jestem pewien. Ale powinienem mieć. To mamy. To mamy. I jeszcze tylko te... Czekajcie, mogę nie mieć tego tutaj. Nie, jest, ale chyba nie starczy. 10 czy 20 potrzeba? Czekajcie. 12 sztuk, o kurczę. Dobra, zaraz to załatwimy. Dobra. I chyba tam no coś możemy tu... O, może tu znajdziemy. W tym plecaku. Fajnie by było. <laughs> Akurat w sumie... Ach, mogłem od razu <laughs> pierw przyjść przeszukać. Czyli na ułatwienie mamy tutaj wszystko po prostu właśnie... Mamy w tym plecaku wszystko to, co jest potrzebne do tej wieży. No i dobra. No i tak tu mamy, ok. Aha, i dopiero teraz biegną. O nie! Muszę stąd wyjść, bo... Chyba że weźmiemy szybko. Okej. Tego się nie spodziewałem. No spokojnie damy radę. Tylko trzeba pobiegać trochę. Ale szybko się poruszają te grubasy. No i dobra, pięknie. No i czekajcie, mamy to uruchomione. Tam jeszcze piraty były, poczekajcie. Chyba jeden, nie, dwóch. Z kataną normalnie. Okej. Czy coś tu jeszcze jest? Wodorosty. Okej. No niestety, nie możemy, widzicie? Musimy naprawić latarnię. Ale dobra, mamy to już uruchomione. To dobrze pamiętałem. O, tu jeszcze wodorosty. Okej, to tutaj chyba tyle. Możemy pójść na tą inną lokację. Na tą drugą, gdzie właśnie możemy piasek zdobyć. Tylko nie mam łopaty. Może bym od razu wrócił po łopatę, tak? Okej, no i tak to wygląda. Dobra. Płyniemy.
Okej, ja już jestem na tej lokacji, gdzie możemy piasek zdobyć. No, jaka fajna burza piaskowa. Musicie tu uważać, bo sporo jest tych zombiaków. I mamy chyba dwie jaskinie też. Także wyczyścimy sobie dzisiaj całą tą lokację. Mam nadzieję, że aż tak długo się nie zejdzie. O, i tu mamy piasek, zobaczcie. Nie wiem ile, czekać, ile mam. Mam tutaj dwie łopaty i tu troszkę jeszcze trzeciej. Nie wiem, ile wystarcza jedna. Dwa piaski mamy. Dwie sztuki. Okej. Mamy kolejne. O, i tutaj sobie kilofem. Mamy zwykły kamień, jak i kwarc. Fajnie. Kolejny piasek. I co? Jeszcze troszkę jest. Okej, wydaje mi się, że dwie łopaty mi wystarczą, bo też chyba tutaj tego piasku nie ma tak za dużo. No ale zobaczymy. O, biegnie. Wielkoludów jakiś widzę na mapce. No sporo ich jest. Dobra, dwóch jest. Aha, tu jest ten plujący chyba, tak? Ciekawe, czy ten... Dobra. Bo tamtego chciałbym jednego otrzepnąć z zaskoczenia. Chyba że tamten mnie zobaczy. Okej, czekajcie, ile mam tej broni? O tak, weźmy. Pięknie. Na hita. Dobra, nieźle. Super. Mamy kolejne dwa piaski. W sumie cztery, tak? Bo z jednego takiego kopca mamy dwie sztuki. Aha, biegnie. Co? Jak to wygląda? A, spokojnie, starczą. Łopaty. O, tu ile tego? Pozbieramy wszystko, oczywiście. Dobra. Nie będziemy się bawić. No, ale dobra, tego na hita wolałbym. Tu mamy grubasa. Okej. Bum.
No, piasku sporo. Zobaczcie. No i tu mnie zauważy, ale dobra. Robimy tak. Same liny wypadają. Te jaskinie to będą później, jak latarnię się zrobi. Naprawi. O, to jeszcze trochę się zejdzie, powiem wam. Ale jakoś na tym tytanie mi szczególnie nie zależy. No bo dzięki niemu możemy bronie palne robić, tak? A broni palnych mam. Także aż mi się tak nie śpieszy. A chyba że i ciuchy możemy. Nie, tutaj nie. No i tutaj właśnie sztabki właśnie. No, w sumie i te ciuchy. Kevlar. Możemy też robić z tego. Dobra. Czyli wszystko wiadomo. W ogóle pierwszy raz tu jestem. Już dawno miałem się wybierać i jakoś tak nie po drodze było. Dobra, chyba wszystko. Także zbieramy co? Piasek. No to wygląda. Nie, tam jeszcze chyba grupkę widziałem. Tutaj. Jeden. I tutaj jeszcze są, dobra. Aha. Ostatnie dwie sztuki. Powiem wam, że tak po cichu i można sobie jakoś to tak spokojnie wyczyścić. No i teraz możemy sobie zbierać piasek. Czekajcie, ja sobie zmienię, bo nie chcę mi się latać. Tak, czekajcie, gdzie to? Tutaj. Na auto sobie zmienię i niech zbiera. O tak. Tylko tak byśmy zrobili. Tak. I to może usuniemy. I tu kwarc, ok. W sumie tego piasku... Dobra, na razie weźmy auto i niech on sobie zbiera. Ok, czyli wszystko wiadomo. Zaraz pójdziemy jeszcze do portu. Pokażę wam, jak, kto nie wie, jak cement robić. Dużo wody idzie na pewno. Piasek nie będzie, z piaskiem nie będzie problemu, jak widzę. Ale wody, powiem wam. Trochę mam chyba ze 200 sztuk, także na coś tam starczy. Ale trzeba 100 sztuk worków cementu. Także sporo. Okej, jak to wygląda? Czekaj, nie zbieraj. Nie, zostaw to.
Okej, tak. Jedna łopata została. To chyba starczy. Wydaje mi się, że dwie łopaty wystarczają tutaj na tą lokację. Bo to chyba 4 kopce zostały. Także ile? Chyba 40 sztuk będzie. Nieźle. Dobra, jeszcze kwarc. A już nie było kwarcu? No, wydawało mi się, że było gdzieś jeszcze. A może i nie. Okej, to tyle tutaj. Można na spokojnie z bronią białą przyjść tutaj. Nie tracić broni palnej. Tylko po cichu. Pamiętajcie. Dobra, lecimy jeszcze do portu i zrobimy sobie... Bo nie pamiętam, ile nawet trzeba tej wody na jeden worek, a ile piasku. Zaraz wszystko będzie wiadomo. Powiem wam, że będzie też problem ze szkłem i z tym włóknem szklanym, bo będę musiał kanały odwiedzać. No, trochę roboty jest. Nie tutaj. Tutaj, o. Dokładnie. Ogólnie włókna szklanego trochę mam, ale też możemy przecież zdobyć to wszystko z tej skrzyni tutaj w porcie, jak mamy kluczyk. A ja co będę miał? Aha, dodatkowe miejsce na wysyłkę. Kluczyk będzie później pewnie. Po tym poziomie. No okej, dobra, idziemy tutaj. No i widzicie, jak to wygląda. A, i dlatego tam kamień możemy zdobyć. 15 sztuk piasków na 3 worki cementu. 10 wody, okej. Tak. I jeszcze. Tylko nie wiem. No i dobra. Pierwsze worki cementu <laughs> mi się robią. Godzinę 1. O, długo. Długo, długo. No dobra.
Tylko czasu, żebym miał więcej, to jakoś to można na spokojnie robić. Okej, te wiertła się nie przydały jeszcze, ale na pewno w swoim czasie będą bardzo potrzebne. Nie wiem, czy jeszcze jednego wiertła nie mam gdzieś w bazie. Wydawało mi się, że mam 3. No dobra. Także widzicie, jak to się robi, co można na tych lokacjach znaleźć. A jeszcze jedno, co jest fajne, nie trzeba czekać na reset. Można cały czas tutaj wchodzić, wychodzić i zbierać ten piasek. No i zobaczcie. Można zbierać od razu piasek. Fajnie. Jeśli o worki cementu jakoś się nie martwię, no ale bardziej o tą resztę materiałów. Właśnie, żeby naprawić tą latarnię. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, to będzie tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!